Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Kolejny odcinek Tu i Teraz. Zapraszamy do oglądania. Widzimy się za chwilę. Sponsorem tego odcinka jest firma Admar. Meble na zamówienie. Miejska legenda głosi, że gdzieś na targu w Kamiennej Górze jest pan, który naprawia buty i wymienia fleki w szpilkach. Kimkolwiek pan jest, bardzo pana proszę w imieniu własnym, przyjaciółek, koleżanek i innych dziewczyn z miasta, człowieku, ujawnij się, jesteś potrzebny. Zapraszamy do nas, zrobimy reklamę, nie weźmiemy za to grosza. W mieście jest tragedia, jeśli chodzi o naprawy drobne szewskie, szczególnie te flekowe.
Myślałam, że chciałaś powiedzieć, że tragedia, jeśli chodzi o drogi i kostki brukowe, które te obcasy niszczą.
To też i my wszystkie to wiemy, które poniszczyłyśmy kosztowne buty na kamiennogórskim bruku. Jest potrzebny ratunek nam.
Kamil Zięba też dorobić sobie nie chce i powiedział, że butów nam nie zrobi.
Kamil mimo swojej wszechstronności i działalności w różnych branżach, tej się podjąć nie chciał.
No i w sumie mu się nie dziwię, dlatego że to chyba nawet jeżeli ktoś by chciał, czy wykazywał jakiekolwiek chęci, no to wziąć buty, to też trzeba umieć i wiedzieć, za co się bierze i jak to zrobić.
Jak to zrobić, żeby jeszcze nie pogorszyć sytuacji?
Tak, a młodzi się chyba też nie garną do tego, żeby się takiego zawodu nauczyć. Nie mają poza tym chyba też od kogo tutaj na terenie. Ja ostatnio do szewca jechałam do Karpacza.
No to też kawałeczek.
Tam. I to w sumie nawet nie z butami, tylko z torebką, żeby przyszył mi pasek, bo
O. Tu mamy kolejny wymarły zawód, nazywał się on rymarz.
tak, wytłumacz może młodzieży, co kim.
Rymarz, czyli taki pan, który między innymi naprawiał torebki, paski, takie skórzane wyroby. Miał po prostu specjalne maszyny i umiejętności przede wszystkim do naprawy.
Tak, krawcowa nie chciała się podjąć, bo nie ma odpowiedniej maszyny do tego, żeby skórę przeszyć. Szewca znalazłam w Karpaczu, zaraz przy dworcu PKP, gdyby ktoś szukał. I tam udało mi się, że tak powiem, tak, ogarnął, pobawił się w rymarza.
Ogarnął. Prawdziwy mężczyzna, proszę pani. Prawdziwy mężczyzna.
Szewc w ogóle Krecik się nazywa.
Co prawda robię w butach, ale zrobię dla pani teraz też tę torebkę. I to lubię.
Ale szewc Krecik się nazywa.
Krecik.
Krecik.
Bardzo urocze.
Bardzo po męsku.
No, ale przestań.
Nie, naprawdę.
Bardzo urocze, Krecik.
Tak.
No nie.
Przesympatyczny pan.
Pozdrawiamy pana Krecika. Wspaniała sprawa w ogóle. I tak, ja lubię tak. Przyjdzie kobieta bezradna, rozłoży ręce i mówi, proszę pana, potrzebuję ratunku. I ten pan ogarnia. I to jest coś wspaniałego. To też jest w zaniku niestety.
Tak.
Tak.
w naszym społeczeństwie.
Tak, ale to nie tylko nawet torebkę, bo chciałam wymienić baterię w zegarku i
Chryste, Ada, nawet baterii w zegarku sobie nie umiesz wymienić?
<laughs> nie, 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 nie zabieram.
Naprawdę, ja nie wiem, ten świat się kończy. No i co? Chciałaś wymienić.
No i co? No i chciałam wymienić i nasz tutejszy zegarmistrz wysłał mnie do Wrocławia, ponieważ takich rzeczy się nie podejmuje. Także
Pan zegarmistrz, którego spotykam nieraz, znaczy widzę go przez witrynę, jest już staruszkiem po prostu. Może akurat, wiesz, no świat się troszeczkę zmienił. Już pan nie chciał ci popsuć tego zegarka, posłał cię do, wiesz, do źródła, no ale do Breslau to kawałek, to trochę daleko.
no nie no, ja, no tak, tak. No dobrze, ale to nie tylko ja jestem taka niezaradna, bo przepraszam, ty też ostatnio sobie chciałaś prześwietlić zęba i jechałyśmy do Wałbrzycha.
Tak, bo się okazało, że wykonanie RTG szczęki, tudzież pojedynczych sztuk zębów też jest w naszym mieście nieosiągalne już i to też dziwne, chyba można by było to ogarnąć w szpitalu. Podpytamy, czy można by było ogarnąć w szpitalu, czy nie, ale przydałaby się nam taka usługa dla ludzkości, ale póki co, o ile zęby prześwietlamy raz na jakiś czas, bo ta dawka promieniowania też jest ograniczona, o tyle fleki wymieniamy, jesteśmy zmuszone wymieniać dużo częściej, bywa, że raz w tygodniu, bo kamiennogórski bruk działa na nie jak obcęgi, tak?
Mhm. Mhm. Działa. Poza tym wymiana fleków jest tańsza niż naprawa zęba chyba, nie?
Tak, tak.
<laughs> Częściej korzystamy z takich usług, nie?
A częściej z tego korzystamy, na pewno.
Chociaż w dzisiejszej dobie, kiedy buty też są bardzo tanie, to też ten zawód szewca.
No i niestety właśnie zalew butów i różnych przedmiotów po taniości powoduje, że właśnie giną takie zawody, a widać, że one jednak są potrzebne. Jakaś część z nas woli zainwestować w rzeczy uniwersalne, modne w wielu sezonach.
Mhm.
I te rzeczy wymagają konserwacji, pielęgnacji, drobnych napraw i mogą nam służyć latami. I do właśnie takich prac potrzebni są nam fachowcy, mężczyźni.
Mężczyźni.
No mężczyźni, no bo to umówmy się, szewc to chyba nie jest taki zawód dla laski, nie?
No dlaczego?
Nie, no dobra, no jak chcesz zostać szewcem, to enjoy, popatrz, masz po prostu wspaniałą niszę.
Nie zostanę teraz szewcem. Przecież mówiłam ci, że nie ma zawodu szewca, musiałabym zostać obuwnikiem, jak już.
No to obuwnikiem, no.
No. Dlaczego nie?
Podkuj się u Ady. <laughs> Masz, proszę.
<laughs> Ale nawet powiem szczerze, nie wiem, gdzie miałabym się takiego zawodu nauczyć. Szkoły branżowe, które są te po podstawówkach, to takie tradycyjne, jakiś tam sprzedawca, mechanik, chyba kucharz, cukiernik, piekarnik, czy tam, nie wiem, fryzjer. Nie wiem, to chyba jakieś takie, nie wiem, kursy dla dorosłych, nie wiem, szkolenia nawet, no nie wiem, no nie rozeznałam się, gdzie mogłabym się nauczyć zawodu.
Kursy dla dorosłych.
A poza tym uważam, że kobieta byłaby bardzo dobrym Obuwnikiem.
A może znajdziemy tego pana z targu i teraz mi to przyszło do głowy.
Obuwnikiem.
Tu naprawdę to nie jest żadna reżyserka.
No.
Przyszło mi do głowy, znajdźmy tego pana z targu. Pan ma fach w ręku. Może z Piotrem Słowińskim w Centrum Kultury jakąś pracownię szewską odpalimy, może chociaż poduczymy się, albo ludzi, którzy by chcieli sobie tak podorabiać. Ja nie mówię, żeby to był, wiesz, biznes na pełnej petardzie, bo no właśnie czasy są jakie są, ale
Mhm. Jako dodatkowe zajęcie.
dodatkowe zajęcie.
Mhm. No jest to jakiś pomysł.
Jest to robota, Piotrek, przygotuj się, nadciągamy. Jak tylko pan się ujawni, a liczę bardzo na to, że się ujawni.
Odsłon mamy sporo, jak jeszcze zaczniecie udostępniać, to jest szansa, że znajdziemy. Chyba że ktoś, że tak powiem, z naszych oglądających już był na targu i wie, gdzie możemy pana znaleźć.
Wie dokładnie.
To samego poszukamy.
Samego poszukamy i chętnie poznamy. No mamy w tym też interes, no po prostu, proszę pana. Biznes chce się kręcić. <laughs> Czy
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, był kiedyś taki program.
był?
Był, ale już nie ma.
Był. Nie ma.
Nie, no był.
Tego programu też nie ma, tak jak szewca.
Tak jak szewca, tak, ale jeżeli ktokolwiek widział lub ktokolwiek wie, kim jest ów tajemniczy obuwnik, to prosimy o kontakt, albo może pan się sam do nas zgłosi.
Pan szewc, obuwnik. Kobiety będą panu wdzięczne, a wdzięczność kobiet to jest coś wyjątkowego. Dziękujemy za ten odcinek. Widzimy się w przyszły czwartek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Sponsorem tego odcinka była firma Admar. Meble na zamówienie.